<coughs> Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Bombardiro Krokodilo. A w dzisiejszym odcinku oczywiście kontynuujemy nasz challenge, czyli żeby z darmowej skrzynki, którą oczywiście mogę sobie otwierać codziennie, bo jestem Skibidi Sigmą, a ty nie, no to próbujemy z tego zrobić kosę, tak? Jest to oczywiście skrzynka, którą mogę otwierać 4 razy w ciągu dnia, jest to skrzynka za level. Jak otwieracie dużo skrzynek, no to level nabijacie i możecie sobie wtedy odbierać te darmowe skrzynki. Więc ja sobie ją otworzę i zobaczymy, co dostaniemy. No powiem a tak, jakbyśmy dostali tego byłego, no to byłby challenge chyba zaliczony instant. 220 zł. Jest to oczywiście nasz budżet na dzisiejszy film, więc z tego oczywiście zaczynamy. Jest nasz pułap startowy i na starcie się nie pierdzielimy i otworzymy sobie skrzynkę z bronią, którą grasz cały czas, czyli P90. Ojej, czekaj! Kurwa! Nie spojrzałem, ile wydaje, 64 zł. Ja pierdolę. Ale gówno. Dobra, jeszcze dwie. I znowu gówno. Kto by się spodziewał. Idziemy na jakąś inną skrzynkę. Michu może. 4 dychy. Nie no, te skrzynki dzisiaj takie gówno nam dają, że to jest niepojęte. Zejdźmy sobie niżej. Ktoś mówił, żebym jakąś skrzynkę ze stickerami otworzył. Tylko ja nie mogę zlokalizować tej skrzynki. Nigdzie tutaj żadnej takiej nie widzę. Ej, gość, weź mi napisz, jak ta skrzynka się nazywa, bo ja nie wiem, o co chodzi, nie? Nie widzę żadnej skrzynki z naklejkami. Uuu! Uuu! Co to za skrzynka? 88 zł? No w kurwę sosu, biorąc pod uwagę nasz dzisiejszy budżet, ale sobie zakręcę raz. Ile ten baskill? Wow! No i mamy mega big win! 186. Okej, przypominam oczywiście, że... Kurwa, ale jestem zjebem. Nie przypomniałem ci. W sensie, nie powiedziałem, żebyś użył kodu kroko cs, stary. Jak jesteś Skibidi Sigmą, to weź się zaloguj z linku z opisu, albo weź sobie kliknij kod promocyjny i wpisz sobie tutaj kod kroko cs. Ok? Otrzymujesz wtedy skrzynkę Star za free, 5% więcej do każdej wpłaty i możesz mnie wspomóc przy okazji. Więc zachęcam oczywiście do kliknięcia i wpisania kodu kroko cs. Jak jesteś oczywiście Skibidi Sigma. A my lecimy jeszcze raz z tą skrzynką, no bo raz nam dała, to dlaczego miałaby nam nie oddać jeszcze raz? I ten skaucik 83. Piątka na minus, ale lepsza piątka niż 8 dych, tak? Jakieś bitwy teraz?
No, myślę, że można. Myślę, że można jak najbardziej. A, i kolejna rzecz, o której ci również, kurwa, nie powiedziałem, żebyś zostawił suba, gościu, bo na 1000 subów rozdaję wam kosę. Ciebie nic nie kosztuje zostawienie suba, gościu. Naprawdę. A kosę wygrać za frytę, konkurs będzie za free. Za free będzie można wziąć udział, więc myślę, że warto zostawić suba, tak? Wstępnij, nie wiem, mamie, bratu, bo kolegów nie masz, żeby zostawili suba. Może szybciej się uda wbić. Pierwszy 1000. 3 osoby. Zobaczmy, jak nam oczywiście pójdzie. A, nie powiedziałem, że jeśli chodzi o te odcinki, gdzie właśnie próbujemy zrobić kosę z tych darmowych skrzynek, no bo wiadomo, no raz tam leci jakiś Fire Serpent, raz jakiś Karambit, ale ja tak naprawdę, mówiąc kosa w tym challenge'u, mam na myśli taki jeden śliczny nóż, który bardzo bym chciał zrobić któregoś dnia. I zaraz ci pokażę, jaki to jest nóż, tylko tutaj mam nadzieję, że jeszcze uda się wygrać tą bitwę. Ale coś się chyba nie zanosi. Zobaczmy jeszcze tutaj. Ej, dobra, never mind, 29 zł. Dobra, pograne chyba, co? No jest! Kurwa, minus jest! Tak jest! O to kurwa chodzi, mamy tu. Dobra, pokażę ci tą kosę. Sklep. Idziemy, wpisujemy. Karambit. Jest to taki śliczny Karambit Tiger. O, ten. To jest kosa, którą chcę zrobić. Więc mam nadzieję, że któregoś pięknego dnia się uda zrobić od zera kosę. Chodźmy na tą skrzynkę, bo nie ma co się pierdolić w tańcu. Jak chcemy wygrywać wielkie kwoty. O kurwa. Chciałem powiedzieć, że trzeba otwierać drogie skrzynki, podjąć ryzyko czasem, ale... No tak, nie zawsze się to opłaca, tak? No ale no wiadomo, no skrzynka czasem musi zabrać, czasem coś daje, a mi dzisiaj... No kurwa, chuja w dupę.